Co zrobić, żeby dzieciom chciało się ćwiczyć? Fundacja MultiSport ma na to sprawdzone sposoby. Podczas Zakopiańskiego Dnia Dziecka zwykła przestrzeń zamieniła się w pełną energii, kolorową strefę aktywności. Miejsce, w którym dzieci mogły się bawić, rywalizować i po prostu cieszyć ruchem. Setki dzieci z Zakopanego i okolic brały udział w grach, konkursach i nowoczesnych zabawach ruchowych, takich jak emocjonująca gra Fit Life, rozwijająca refleks, koordynację i dająca mnóstwo frajdy. To właśnie dzięki takim inicjatywom Fundacja MultiSport pokazuje, że ruch to najlepsza forma zabawy. Animatorzy zarażali uśmiechem, motywowali, inspirowali i udowadniali, że aktywność fizyczna może być prawdziwą przygodą. Wystarczy spojrzeć na radość dzieci, która mówi wszystko. Choć na co dzień fundacja prowadzi w szkołach i przedszkolach program zajęć multisportowych z elementami gimnastyki korekcyjno-kompensacyjnej. Do tego dnia do wspólnej zabawy zaproszone były wszystkie dzieci, które chciały spróbować swoich sił w sportowych atrakcjach. Bez wyjątku. Było słońce, były emocje, była pozytywna energia, ale przede wszystkim był ruch i dziecięca radość, która napędza działania fundacji każdego dnia. Dziękujemy, że byliście z nami. Chcecie być na bieżąco z kolejnymi wydarzeniami i aktywnościami Fundacji MultiSport? Odwiedźcie naszą stronę internetową oraz profile na Facebooku i Instagramie. Dołączcie do społeczności miłośników aktywności fizycznej w każdym wieku.